Cześć, aloha, z tej strony Gniewko, aka Majski, Przyjazne Ukulele. Witam w nowej edycji Majski Dobra Rada w temacie rozmiarów ukulele. Ok, żeby nie przedłużać, przejdźmy od razu do sedna sprawy. Jak widzisz, wszystkie tutaj zgromadzone ukulele różnią się od siebie głównie wielkością, rozmiarem. Yy, właściwie taką najbardziej interesującą nas wartością, która wpływa na różnicę, jest tak zwana skala, czyli odległość stąd dotąd. I tak na przykład w tym oto najmniejszym chyba e, z dostępnych na rynku ukulele, pewnie są jakieś mniejsze, aczkolwiek te, z którymi ja miałem do czynienia e, i które mamy normalnie w sprzedaży, jest to sopranino, właściwie nawet coś mniej niż sopranino, mini uk, e, którego skala, czyli stąd dotąd, to dwadzieścia sześć centymetrów. Dla porównania e, ukulele sopranowe tutaj to jest trzydzieści pięć centymetrów. W przypadku sopranu, koncertu oraz tenora jest to dosyć proste, ponieważ y, różnica między kolejnym to jest mniej więcej, czyli tak, trzydzieści pięć plus minus cztery do pięciu centymetrów, czyli trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem do czterdziestu, w zależności od producenta mniej więcej jakby to jest taki margines błędu, czyli tak, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy tenor. Baryton nieco tutaj odbiega, ponieważ ta różnica już jest między tenorem w granicach siedmiu do ośmiu centymetrów. W tym przypadku jest to pięćdziesiąt jeden centymetrów. Wciąż nawet baryton jest stosunkowo niewielkim e, instrumentem. Oczywiście są jeszcze różne wariancje tychże skal, e, czyli na przykład możemy mieć ukulele, które ma pudło w rozmiarze soprano, natomiast ma e, z, e, gryf z ukulele ten-, koncertowego bądź tenorowego lub koncert e, wymieszany z tenorem. Są takie właśnie różne hybrydy. Jest nawet tenor, jest tak zwany super tenor, który ma pudło tenorowe, gryf z ukulele barytonowego. Warto jeszcze wspomnieć, że na bazie ukulele barytonowego zbudowane jest tak zwane basowe ukulele, które tak naprawdę jest po prostu gitarą basową, zbudowaną po prostu na pudle ukulele barytonowego ze specjalnymi do tego przeznaczonymi strunami. Właściwie takim najpopularniejszym strojem, w jakim występują ukulele, przynajmniej w naszym świecie zachodnim, jest to strój G C E A. W takim stroju jest również mini uk, z tym, że ten strój G C A jest jeszcze o oktawę wyżej i brzmi mniej więcej tak.
Czyli no, czuć, czuć, że, ten, że ta oktawa jest znacznie wyżej niż standardowe e, ukulele. Dla porównania ukulele w rozmiarze soprano. Reasumując, zarówno mini uk, jak soprano, koncert oraz tenor będą w stroju G C A. Oczywiście mogą występować różnice, yy, czy to będzie G wysokie bądź niskie. Dla porównania ukulele w rozmiarze koncert. Oczywiście brzmienia tych instrumentów będą różne, ponieważ tak, tu mamy mahoń lity, tu mamy sklejkę zebraną, tu mamy super, super lity mahoń, więc jakby tutaj barwa, brzmienie będzie nieco inne. Natomiast wraz ze wzrostem jakby długości samego instrumentu yy, mamy tutaj również wzrost yy, całego pudła rezonansowego, stąd też tego brzmienia automatycznie jest więcej, yy, właściwie no, musi być więcej niż yy, załóżmy w soprano. Dwa, też jeżeli chodzi o ukulele koncertowe, praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zawsze mają więcej niż dwanaście progów. Tak jak na przykład ten tutaj koncert. I przejdziemy od razu sobie do ukulele tenorowego. Od razu słychać, jest tego brzmienia dużo więcej. Oczywiście tak samo jak w koncercie, w porównaniu do soprana jest znacznie więcej progów. Soprany standardowo mają tych progów dwanaście. Na co tak naprawdę przekłada się ta długość skali? Jeżeli chodzi o praktyczne poniekąd zastosowanie, po prostu jest więcej miejsca między progami, czyli jest łatwiej zmieścić palce podczas, nie wiem, chociażby łapania funkcji, grania poszczególnych dźwięków, niż jest to w ukulele sopranowym. I dlatego dość często właśnie rozmiar tenor jest najczęściej wybierany przez poniekąd zawodowych muzyków, takich jak, jak chociażby Aldrin Guerrero, James Shimabukuro i, i wielu, wielu, wielu innych mistrzów tegoż niesamowitego czterostrunowego instrumentu, ponieważ no, daje on y, praktycznie najwięcej możliwości. Ostatnim rozmiarem, któremu chcę poświęcić jeszcze tutaj y, chwilę, jest rozmiar baryton, y, który wciąż, pomimo tego, że największy spośród rodziny y, ukulele, jest stosunkowo niewielkim instrumentem, y, a który naprawdę ma tego brzmienia bardzo dużo.
Strój tutaj będzie D, G, B, E, czyli praktycznie tak samo jak cztery dolne struny od gitary i też tak po prostu można na nim grać jak na gitarze. E, oczywiście można również tak naprawdę grać na nim w stroju G C A, wtedy e, wypadałoby po prostu zakupić odpowiedni komplet strun i wtedy będziemy mieli naprawdę spore, spore ukulele w stroju G C E A. Tak czy siak, e, ukulele, pomimo tego, że wydaje się być bardzo niepozornym instrumentem, ma naprawdę wielki potencjał, wiele możliwości, tak jak widzisz, wiele różnych rodzajów w obrębie dosłownie kilku modeli. Oczywiście dochodzą jeszcze troszeczkę inne kształty, czyli tak zwany ananas, jeszcze są opcje z otworami rezonansowymi w różnych miejscach, o różnych kształtach, więc jest to tak naprawdę bardzo ciekawy, wciąż bardzo dynamicznie rozwijający się instrument. Mam nadzieję, że tym filmem przybliżam Ci nieco bardziej temat rozmiarów ukulele i ułatwię Ci wybór tego właściwego, tego dla Ciebie, zwłaszcza jeśli to będzie Twój pierwszy instrument. Nieważne, czy to wybierzesz sopran, koncert, czy tenor, czy też baryton, a może mini ukulele, na pewno wybór będzie to trafiony i każda chwila przeżyta z tym instrumentem przyniesie Ci dużo radości yy, i dużo pogody ducha. I myślę, że nie tylko Tobie, ależ, ale również całemu otoczeniu, Twoim bliskim i w ogóle całemu światu. Raz jeszcze dzięki za ten filmik, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym nagraniu. Aloha, pozdrawiam serdecznie.